Hej, z tej strony Jessa, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu z Chorwacji. Dzisiaj rano udało mi się wyciągnąć moją siostrę na małe zwiedzanie, więc kupiłyśmy nasze bilety i jesteśmy teraz na murach obronnych. Tak jak Wam mówiłam, ja za siebie zapłaciłam 200 kun, czyli jakieś 30 euro. Za moją siostrę 50 kun, bo ma 15 lat, więc liczy się jeszcze jako dziecko. Będziemy sobie teraz spacerować, są to chyba 2 kilometry. Ten mur otacza całe stare miasto Dubrownika, więc są piękne widoki z każdej strony. Także idziemy troszeczkę pozwiedzać, zabieram Was ze sobą i przepraszam, że zaczynam już tego vloga w okularach, ale od słońca i od olejku z filtrem od samego rana łzawią mi już oczy, więc dzisiaj bez okularów się niestety nie obędzie. Idziemy zwiedzać i zapraszam Was do oglądania tego vloga.
'Cause I'm wasting all my time thinking of the things we could do. If you gave me one more sign, I could find a way to break through.
Myślę, że jesteśmy teraz jakoś w połowie naszej wycieczki. Tak jak możecie zobaczyć, nie mamy widoku na miasto, a na morze. I ogólnie tutaj te mury obronne w Dubrowniku są jednym z najlepiej zachowanych zabytków tego typu, nie tylko w Europie, ale też na świecie. Więc tak jak już powtarzałam kilka razy, naprawdę opłaca odwiedzić się to miejsce, bo są one w świetnym, świetnym stanie. Teraz idziemy dalej, kupiłyśmy sobie po drodze jakąś wodę i kończymy naszą wycieczkę, bo ominęłyśmy w hotelu śniadanie, więc idziemy, znajdziemy jakąś fajną piekarnię, kupimy coś sobie i wracamy na leżing <laughs> i pływanie.
A way to break through. Ooh, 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 a way to break through.
Jak Ci się podoba wycieczka? Dobrze. Ładnie, co? Ładnie.
Ooh, ooh, a way to break through.
Kawa mrożona i na dzisiaj koniec zwiedzania. Tak jak możecie zobaczyć, przebrałam się, bo chciałam zrobić jakieś ładne zdjęcie w tej sukience, bo ostatnio jak próbowałam, to niestety mi nie wyszło. Zobaczymy, czy teraz coś będzie. I wracamy do hotelu, idziemy się posmarować, wracamy do rodziców i myślę, że dzisiaj pójdziemy sobie jeszcze na jakąś atrakcję wodną.
Under pressure, no more time. Can we make a move? Overthinking, you and I.
What do we have to lose?
Zmyłam mój makijaż, mam na sobie moją ostatnio ulubioną stylizację, czyli mój strój kąpielowy i idziemy z siostrą na jet ski. My byłyśmy na skuterze wodnym już w Los Angeles i było super. Tutaj w naszym hotelu 30 minut kosztuje 85 euro, czyli 650 kun i bierzemy tylko jeden skuter. Ona jest niepełnoletnia, więc wydaje mi się, że nawet nie mogłaby mieć swojego, ale w sumie mi to nie przeszkadza. Ostatnio też się zmieniałyśmy, więc spoko. Także bierzemy jeden skuter i idziemy poszaleć. Niestety nie mogę Was zabrać ze sobą, bo nie mam GoPro, a szkoda. Powinnam być lepiej wyposażona jak na vlogerkę, która często nagrywa jakieś filmy z podróży. Powinnam mieć GoPro, powinnam mieć drona, więc myślę, że pora na to, aby zakupić jakiś nowy sprzęt, żeby te filmy były coraz lepsze. A teraz idziemy i na pewno będzie fajnie. Gotowa?
Gotowa.
Dostałyśmy taki, jak to się na to mówi, futerał, folię na szyję, na telefon. <laughs> Jak Ci się podobało?
Fajnie.
Fajnie, było naprawdę super. Ja się na początku troszeczkę bałam, bo tam jak za mocno dociśniecie, to od razu jest taka szybkość, że musiałam to na początku wyczuć, a moja siostra kazała mi tylko cały czas przyspieszać. Ona się w ogóle nie bała. Jak będziesz miała prawo jazdy, to będziesz chyba jakimś piratem drogowym. <laughs> Coś mi się tak wydaje. Mam nadzieję, że nie, ale mam takie przeczucie. Jesteśmy od siebie troszeczkę inne. Ja jestem taka bardziej spokojna i cicha, a to jest diabeł. <laughs> <laughs> Nie no, żartuję, diabłem na pewno nie jest, ale to jest na pewno bardziej szalona i rozrywkowa, towarzyska osoba niż ja.
Ja nie jestem diabeł.
Teraz chcemy skoczyć do morza, co? Idzie nasz tatuś. I co się stało?
Myślałem, że zginęłyście mi tu.
No a gdzie miałyśmy ci zginąć?
No, nagrywasz?
Na Starym Mieście byłyśmy.
Nagrywasz?
Nagrywam. Mama się wystraszyła?
Ale mam... No ja bardziej niż mama, bo były ich Gdzie idziesz?
Ty się wystraszyłeś bardziej niż mama?
<laughs> Idę zobaczyć, bo były ich nie ma.
Chciałyśmy, aby nasi rodzice też z nami pojeździli i wynajęli sobie skuter, ale po kilku minutach zdecydowali, że jednak nie. I my myślałyśmy, że to mama się boi, a teraz tato przyszedł i powiedział, że to on się bardziej bał niż mama.
Ale gdzie? Na skuterach?
Dlaczego?
No na skuterach.
Na skuterach mama, ja mówię teraz, że was nie ma.
A, no, aha, mama się bała, że nas teraz nie ma, na skuterach.
Aha.
Nie, tato się teraz bardziej bał, że nas nie ma, a mama na skuterze się bardziej bała, bo ona nie lubi takiej głębokiej wody, więc musieli zawracać.
To mamie było za szybko?
I nagrałem wam film, jak wracacie, żebyś miała.
Tak?
Jak tego?
Zobaczymy, czy coś się nada z tego, co ponagrywałeś.
Co? No ja nie mogłem szybko, no bo mama mówi zawracaj. No.
Jak mama mówi zawracaj, to trzeba zawracać.
No, też jakby spadła, jakbym go dał gazu, obrócił się, ale też ciężko się kieruje jak powoli.
Ciężko się kieruje, powoli się ciężej kieruje niż szybciej.
Jak szybko, to lekko kierownicą i ją zakręca, a powoli musisz się męczyć, fala.
No, a my tam później już przy Starym Mieście tak szybko jechałyśmy i do Laury mówię, ojej, jakby mama tutaj tak szybko pojechała, to
To by zawału dostał.
No to mówię, dlatego wróciliśmy, nic nie chcieli.
Jak najszybciej baba jechaliście.
To dostali, nie chcieli nic, no to jak 650, to daliśmy 700, na piwo schowała do tego, do piksu.
Nie chcieli nic. Aha. Aha, no to super.
No.
No to super, że was nic...
Jak oni nic nie chcieli, no to trzeba dać, nie?
No to super, że was nic nie skasowali. Idziemy pływać, słuchajcie, bo się rozpływamy. Idziemy sobie skoczyć, może nagramy. Chodź, bo ja nie wiem, czy się odważę.
Aha.
Dzisiaj mamy naprawdę dzień wypełniony atrakcjami. Kupiłyśmy bilety i będziemy jechać kolejką linową na górę. Tam jest też restauracja, z tego co pamiętam, bo chyba byłam tam na mojej kolacji z okazji moich urodzin. Cześć. <laughs> Moje włosy, bo zawsze mi mówicie, że są takie idealne, wcale takie nie są i one tak nie wyglądają po basenie i po plaży. Ja je na nowo umyłam i wystylizowałam, bo moje naturalne włosy są bardziej takie falowane. Nie używam tutaj w ogóle lokówki, dlatego że jak zrobiłam sobie raz loki, to po 5 minutach ich tutaj już nie było przez wilgotność. Teraz widzę, że kolejka podjeżdża, więc jedziemy na górę. Idziemy szukać jakiejś knajpy. Stwierdziłyśmy, że nie wracamy do hotelu na kolację, bo już nam się tam to jedzenie po prostu znudziło, więc zjemy sobie tutaj na Starym Mieście. Ja mam oczywiście ochotę na pizzę. Co powiesz na pizzę?
O nie, lasagna.
Lasagna. Moja siostra chce lasagne, więc znajdziemy jakąś włoską restaurację i myślę, że dość sprawnie i szybko nam to pójdzie, dlatego że tutaj na Starym Mieście w Dubrowniku jest wszystko, jest mnóstwo miejsc, gdzie możecie zjeść pizzę, a na przykład nie ma ich regionalnego chorwackiego <laughs> jedzenia. Byliśmy w jednej knajpce na takim jedzeniu bardziej tradycyjnym, to była restauracja Taj Mahal. Wiem, nazwa troszeczkę może zmylić, było to jedzenie z Bośni. Ono jest podobne i było naprawdę pyszne, więc mogę polecić. A teraz idziemy szukać jakiejś włoskiej knajpki, tak?
Tak.
I rodzice do nas dołączą już później po kolacji.
Jesteśmy takie najedzone, że musiałyśmy sobie usiąść, a rodzice poszli na krótki spacer i pewnie pójdziemy jeszcze po jakieś lody. Wracamy do hotelu i słuchajcie, zanim zakończę tego vloga, to chciałabym Wam jeszcze opowiedzieć o całej sytuacji z hotelem, bo dostaję już od Was pytania, co tam się wydarzyło, jak cała sprawa się zakończyła. I tylko tak w skrócie dla wszystkich, którzy nie obserwują mnie na Instagramie lub nie widzieli tego story, my tutaj w Dubrowniku mieliśmy zarezerwowany hotel Rixos. Niby najlepszy, najbardziej luksusowy hotel, jaki możecie tutaj znaleźć w Dubrowniku. I tak jak Wam mówiłam, nasza wycieczka, nasze wakacje były dość spontaniczne i na ostatnią chwilę ten hotel kosztował na booking.com 4100 euro za 7 nocy tylko i wyłącznie ze śniadaniem. To jest ponad 18 tysięcy euro. Za taką sumę człowiek oczekuje przynajmniej <laughs> czystości. I niestety tego nie było, bo gdy tylko dojechaliśmy na miejsce, to okazało się, że pokoje są stare, są bardzo zniszczone, łazienka jest brudna, nieładnie pachnie, na recepcji wszędzie był syf. Naprawdę, ja nie przesadzam, dawałam wam Instastory, tam na recepcji na podłodze leżał na przykład pet. 5 razy przechodził ktoś z obsługi i nikt tego papierosa nie podniósł. Takie rzeczy w ogóle nie powinny się wydarzyć i higiena teraz w takiej sytuacji, jaką mamy, powinna być naprawdę w każdym hotelu, nieważne ile gwiazdek, na pierwszym miejscu, a tam było po prostu brudno. Wyglądało to tak, jakby tego hotelu nikt od tygodnia nie sprzątał. I to był pierwszy raz, kiedy ja już po odebraniu kluczy znowu zabrałam swoje walizki i opuściłam hotel, dlatego że nie czuliśmy się tam komfortowo, co? Naprawdę było brudno, powiedz.
No, ohydnie.
Było trochę ohydnie, jak na to, że jest to sieciówka Rixos, którą my już znamy, bo byliśmy w tych hotelach i naprawdę są to dobre hotele, to była katastrofa, serio, ja nie przesadzam, więc uciekliśmy stamtąd bardzo szybko, zarezerwowaliśmy inny hotel i hotel, w którym jesteśmy teraz, to Dubrownik Palace. To nie jest hotel w moim stylu, więc ja go też tak w 100% nie mogę Wam polecić, ale nie mam też nic złego do powiedzenia na jego temat, co? Nie ma, po prostu czystość jest 10 na 10, pokoje są ładne, chyba najbardziej nowoczesne, jakie tutaj można znaleźć. Nie podoba mi się basen, ale to już tylko po prostu przez to, jaki ja mam gust, a nie przez to, że coś jest z nim nie tak. Więc w 100% nie mogę go polecić, ale nie mogę też powiedzieć nic za bardzo negatywnego na jego temat. Tobie jak się podoba, bo jeszcze nic nie powiedziałaś.
Dobrze, i powiedziałaś 18 tysięcy euro.
Powiedziałam 18 tysięcy euro, tak czasami mówimy euro. Nie 18 tysięcy euro, tak naprawdę tak powiedziałam? 18 tysięcy złotych, także za prawie 20 tysięcy złotych to człowiek oczekuje naprawdę czegoś lepszego. Tutaj jaskółki latają, ciekawe czy je słychać. Teraz idziemy dogonić rodziców, więc żegnam się z Wami. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego drugiego vloga z Dubrownika. Widzimy się już niedługo, zobaczymy gdzie. Pa! Wyślij buziaka wszystkim. Nie? <laughs>